BCAA są obecnie jednymi z najbardziej popularnych aminokwasów dostępnymi na rynku. Ta nazwa wywodzi się z pełnej angielskiej nazwy Branched Chain Amino Acids, co oznacza po prostu aminokwasy rozgałęzione. Zaliczymy do tej grupy szczególnie trzy aminokwasy, to jest leucynę, izoleucynę oraz walinę. Te aminokwasy nazywają się rozgałęzionymi, ponieważ jeśli spojrzymy na ich strukturę, to zauważymy dosłownie takie rozgałęzienie, które nie jest obecne w żadnym innym aminokwasie. Co do zasady aminokwasy rozgałęzione możemy zaliczyć do grupy aminokwasów egzogennych, co oznacza po prostu dwie rzeczy. Po pierwsze, nie mogą być one wytwarzane w naszym organizmie, a po drugie, są one nam niezbędne do życia oraz sprawnego funkcjonowania. To nie oznacza jednak, że suplementacja jest niezbędna, ponieważ aminokwasy te znajdziemy także w naturalnych produktach spożywczych, szczególnie w produktach takich jak mięso, nabiał czy jaja. Jednak zapotrzebowanie osób aktywnych na te aminokwasy jest większe, dlatego korzystna może być wtedy suplementacja. Specyficzna struktura tych trzech aminokwasów jest powodem, dla którego zasługują one na takie wyróżnienie. Wszystkie aminokwasy, po tym jak zostają wchłonięte w naszych jelitach, trafiają do wątroby. Jednak tam większość aminokwasów, nazwiemy je w tym przypadku aminokwasami aromatycznymi, ulega albo oksydacji, czyli są zamieniane na energię, albo ulega glukoneogenezie, czyli są zamieniane na glukozę i dopiero ich resztka trafia do krwiobiegu. Natomiast aminokwasy rozgałęzione kompletnie praktycznie omijają wątrobę, w całości trafiają do krwiobiegu, gdzie są od razu kierowane do naszych mięśni. Sama tkanka mięśniowa jest w ogóle w dużym stopniu zbudowana z aminokwasów rozgałęzionych. Natomiast wzrost ich stężenia w krwiobiegu będzie powodował coś takiego jak fosforylację kinazy mTOR, czyli mówiąc wprost oznacza to po prostu stymulację białek mięśniowych, co jest procesem polegającym na włączeniu mniejszych struktur, czyli aminokwasów, do większej struktury, jaką są włókna mięśniowe. Aminokwasy BCAA będą także miały właściwości insulinogenne, czyli będą pobudzały produkcję insuliny. Natomiast insulina jest takim hormonem, który po kontakcie z naszymi komórkami mięśniowymi powoduje spadek degradacji białek mięśniowych. Aminokwasy BCAA będą więc działały zarówno anabolicznie, stymulując syntezę białek mięśniowych, oraz antykatabolicznie poprzez wstrzymanie degradacji białek mięśniowych. Osoby, którym zależy na utracie tkanki tłuszczowej, także skorzystają bardzo na suplementacji tymi aminokwasami, ponieważ mają one takie właściwości stabilizacji poziomu glukozy w naszym krwiobiegu. Tak więc jeśli będziemy nimi suplementowali, to będą one nas chroniły przed nagłymi wzrostami oraz spadkami poziomu glukozy we krwi. Suplementacja BCAA może się okazać szczególnie korzystna przed samym treningiem. Dzieje się tak dlatego, że mogą one opóźniać trochę powstanie tak zwanego zmęczenia centralnego, ponieważ kiedy spożyjemy BCAA, będzie rosło ich stężenie w naszym krwiobiegu i przez to będą one konkurowały z innymi aminokwasami o przedostanie się przez barierę krew-mózg do naszego mózgu. Chodzi tutaj głównie o konkurowanie z aminokwasem tryptofanem, który jeśli trafi do naszego mózgu, to będzie on konwertowany na neuroprzekaźnik serotoninę.
Serotonina jest natomiast takim neuroprzekaźnikiem, który wywołuje w nas takie uczucie ospania czy właśnie ziewanie, którego oczywiście nie chcemy posiadać podczas treningu. Dlatego jeśli będziemy suplementować BCAA, to mniej tryptofanu będzie się przedostawało do mózgu i tak naprawdę będziemy odkładać powstanie tego uczucia zmęczenia centralnego. W badaniach wykorzystuje się często duże dawki, sięgające nawet 20 gram. Jednak większość osób skorzysta już nawet na mniejszych dawkach, oscylujących w okolicach 10 gram w jednej porcji. Co do zasady, w dni treningowe BCAA powinniśmy przyjmować przed samym treningiem właśnie, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, chociaż warto będzie dodać także dodatkową porcję od razu po treningu. Natomiast w dni nietreningowe BCAA warto będzie spożywać pomiędzy posiłkami, ponieważ zapewnimy wtedy dodatkową stymulację białek, niezależnie od spożywanych posiłków.